Hmm. Co dał?
Nie wiem, nie widziałem.
Punkcik dał, dobrze.
Dał coś?
Punkcik.
Nic nie dał.
Dobrze, dobrze. Będę miała więcej znikania. Więcej znikania, więcej zdrowia.
Dobra, zobaczmy kolejne najsłabsze. Trzynastka, dziesiątka i piętnastka. To gdzie to jest? Tam gdzieś. No cóż. Czyli w to samo miejsce, w którym przed chwilą byliśmy. Nie ma żadnej filozofii, na razie prosto, nie? Albo w lewo. <laughs> Ciekawe, czy już tu żyją. Dobra, to na tym dachu chyba jest, nie? Tu byłaś? Otworzyłaś już?
Ty byłeś.
Albo w środku? No, w środku. Dobra, mam to.
Co to się świeci? Dobra,
New. Czternasty.
Ojej.
A czternasty nie, tam było coś na dziesiąty.
To ja dobrze widzę, że ty masz skrzynki?
Gdzie? Szafki, nie skrzynki.
Szafki.
Trzynasty, piętnasty, czternasty, trzynasty, piętnasty i czternasty. To robimy trzynasty. No, leży coś tu. Otworzyć ci drzwi? Proszę.
Dziękuję.
Możesz sobie te szafki pootwierać, ja zobaczę na dachu.
O!
Ale zobaczyłem też. Genialnie.
Zobacz, i teraz proszę, w shielda mam.
Wow, jakiego fajnego. Dasz mi go?
Weź, no, proszę, czy coś.
Proszę, proszę. Pokaż.
Jeszcze przedtem coś miałam, tylko wstrykłam.
sto osiemnaście i dwadzieścia. A ty jakiego masz?
No gorszego.
Ty masz gorszego, ale jakiego?
Następna shielda. O kurde, wiesz?
Wziąłeś tego shielda.
Wzięłam, kurde. Miałam otworzyć szafkę.
No dobra, tam. Mniejsza z tym, bo on tam tylko był trzy punkciki lepszy ode mnie, albo dwa nawet.
Dobra, ja zobaczę, co ja jeszcze przedtem miałam.
Ja mam sto osiemnaście na osiemnaście.
No to ta jest lepsza.
No na dwadzieścia, tak? A ty jakiego masz?
No. No to wzię teraz
Ale jakiego masz założonego? No widzę, że go wzięłaś, nie? Chyba.
sto siedemnaście.
No to sobie załóż to chyba, nie? Czy wolisz mieć odporność na prąd? W sumie chyba lepsze, lepiej jakbyś miała odporność na prąd. Mi się wydaje, bo...
No, to ci rzucę. Dobra, bierz.
No to mi to rzuć.
A, wzięłam y, tą. Wzięłam.
Patrz, wejdziesz do środka, wyjdziesz na zewnątrz. Już jest noc. Szaf, znaczy nie szafka, tylko skrzynka. Widzę skrzynkę. Co, masz pistolet? Granaty są u góry, potrzebujesz? Chyba potrzebujesz, to przyjdź sobie.
No.
S M G jakiś leży i snajpa. Jakiś badziewia, ale... Ale to nic.